Cześć kochani! Ale ja lubię piątki. A wy? Jak zawsze spotykamy się przed weekendem, by zerknąć, co nowego znajdziecie już w Action. I jak zawsze, no ten sklep nas nie zawodzi, bo na półkach pojawiło się wiele nowości. Pojawiły się na przykład nowe sztuczne kwiaty, bardzo ciekawe akcesoria do pielęgnacji, nowe, naprawdę urocze kubki w kwiaty i przydatne akcesoria do samochodu. Pokażę Wam też, co powróciło na półki. Zapraszam Was na nowy przegląd półek i zaczynamy! Na początku chciałabym Wam pokazać nową propozycję sztucznych kwiatów. Pojawiły się te orchidee, ale tu chyba najbardziej uwagę zwraca, słuchajcie, ten stylowy wazon w kolorze białym. Wygląda bardzo ciekawie i stylowo, a same orchidee też są, słuchajcie, niczego sobie. Do wyboru są dwa kolory kwiatów. No i jeśli brakuje Wam czegoś w pokoju, to myślę, że ta dekoracja z pewnością będzie zwracała uwagę. Zapłacicie za nie niecałe 18 zł. Są również takie girlandy, mają 150 cm długości i zawierają 10 słoneczników, więc no jeśli nie macie ręki do kwiatów, a chcecie trochę zazielenić swoją przestrzeń, to jest to naprawdę ciekawa propozycja. Do wyboru są różne warianty kwiatów, są też jeszcze róże i za tą girlandę zapłacicie niecałe 13 zł. I jak tu już jesteśmy, chciałabym Wam jeszcze przypomnieć o takich roślinach wiszących. Zobaczcie, jak ciekawie się prezentują. Można z nich zrobić naprawdę ładną kompozycję i z pewnością będą stanowić ciekawą dekorację. Wiem, że sztuczne rośliny to zawsze sztuczne, ale wiecie, czasem mamy też mało słońca w jakichś pomieszczeniach, no i nic nam tam nie wyrośnie, więc jest to bardzo fajna alternatywa. Zapłacicie za nie niecałe 14 zł. A tu jeszcze taka już dłuższa girlanda z kwiatów, ma prawie 2 metry długości i ona kosztuje niecałe 13 zł. Świeżutką nowością, którą już znajdziecie w Action, są takie uchwyty na papier toaletowy. One są metalowe i w środku pomieszczą 4 rolki. I wiecie co, sama jak kupowałam podobne, zastanawiałam się, czy no estetycznie to będzie wyglądać, ale jednak praktyczność wygrała, bo nie musimy, wiecie, cały czas dokładać tego papieru, a często mamy te duże opakowania gdzieś tam pochowane, gdzie mamy miejsce. No i słuchajcie, jest też oczywiście wygodniej, gdy przychodzą do nas goście, bo macie wtedy pewność, że nikomu nie zabraknie tego papieru. Moim zdaniem naprawdę warto, bo nie zajmuje też dużo miejsca. Ustawiacie go przy toalecie i po prostu jest. I kosztują niecałe 13 zł. A teraz skaczemy do działu kuchennego, gdzie pojawiły się te nowe kubki. Wkrótce pojawią się jeszcze filiżanki z kwiatami i takie kubki, które mogą, no myślę, szybko zniknąć z półek, więc jeśli Wam się podobają, to zerkajcie już do swoich sklepów. A te modele są z naprawdę takim uroczym kwiatowym motywem, prezentują się niezwykle elegancko. Właśnie dzięki tym złotym akcentom mamy tu i złote uszko, i krawędź tego kubka. W środku one są białe i do wyboru są aż 4 warianty kolorystyczne, więc możecie wybrać, który Wam najbardziej odpowiada. Kubki mają 300 ml pojemności i spokojnie możecie je myć w zmywarce. Są w naprawdę fajnej cenie, bo zapłacicie za nie zaledwie 10 zł.
I chciałabym Wam jeszcze przypomnieć, że w Action macie naprawdę sporą ofertę kubków. Jeśli, jak ja to mówię, nie lubicie, gdy kubki krzyczą, to te wyglądają bardzo elegancko właśnie przez ten biały kolor. Dodatkowo również posiadają taką stylową złotą krawędź i ucho i one są wykonane z porcelany. Co prawda też je można myć w zmywarce, ale jednak nie wiem, czy to dobry pomysł, bo no często te złote akcenty, słuchajcie, często tracą swoją intensywność, no i za nie właśnie zapłacicie niecałe 10 zł. W ofercie znajdziecie także te, tu również mamy te złote akcenty, ale też i wiele kolorów. Jest czarny, zielony, tu jeszcze bordowy i biały, który myślę, że w sumie tworzyłby ciekawy komplet z tymi poprzednimi. Ich cena to niecałe 9 zł. Nowością w tym dziale są również te silikonowe foremki na ciastka. W środku znajdziecie 5 sztuk i nadają się one do mycia w zmywarce. Możecie ich używać w piekarniku do 200 stopni i oczywiście dzięki nim wypieki będą mniej się przyklejać do foremek. I co ważne, też łatwiej je wyciągniecie, bo ten silikon jest elastyczny. Do wyboru są w kolorze niebieskim, zielonym i szarym. A kto ma rękę do wypieków, pochwalcie się w komentarzach i za nie zapłacicie niecałe 12 zł. Pojawiła się jeszcze ta ciekawa nowość. Jest to szklanka dedykowana do szejków i koktajli. Ma 350 ml pojemności i do zestawu jeszcze dołączone jest takie mieszadełko. Szklanka nie dość, że jest, słuchajcie, praktyczna, to naprawdę jeszcze świetnie wygląda, więc wiecie, gdy zaserwujecie w niej napój gościom, to z pewnością będą pod wrażeniem. Bardzo fajna sprawa na takie letnie dni i zapłacicie za nie niecałe 12 zł. Do serwowania może Wam się też przydać ten zestaw, który znajdziecie w dziale ogrodowym. To jest taki dzbanek, ale jeszcze w środku jest 6 kubków od marki Alpina. Całość jest wykonana z tworzywa sztucznego, no więc myślę, że świetnie Wam się sprawdzi na takie imprezy grillowe lub dla najmłodszych, żeby nic tam nie stłuc. I fajnie, bo do wyboru jest jeszcze kilka kolorów zestawów, jest fioletowy, różowy, niebieski i zielony. Cena też zachęca, słuchajcie, bo zestaw kosztuje zaledwie 9 zł. A teraz zerknijmy, co nowego w dziale kosmetycznym i tu z pewnością Was zaskoczę, kochani. W Action pojawił się właśnie ten, uwaga, dmuchany basenik do stóp. Z pewnością zastanawiacie się, do czego służy. Spokojnie, miałam to samo zdziwienie w oczach co Wy, ale kochani, nie będzie tu naprawdę nic odkrywczego. Jest to po prostu taka jakby dmuchana wanienka, do której po prostu wkładacie stopy, by dać im trochę relaksu. Plusem jest tu z pewnością fakt, że łatwo ją złożycie i też Wam zajmie niewiele miejsca. Zmieścicie tam 10 litrów wody, maksymalnie możecie wlać taką do 50 stopni, a sam basenik ma jeszcze takie wygodne uchwyty do przenoszenia i nadmuchujecie i spuszczacie powietrze za pomocą wentyla. Także nic już tu więcej nie trzeba. Także no i takie gadżety się tu w Action nam pojawiają. Zapłacicie za nie 8 zł i 49 groszy.
Nowością w dziale kosmetycznym jest także ten wosk do włosów. On jest, słuchajcie, w sztyfcie i dzięki niemu no dobrze utrwalicie fryzurę, pozbędziecie się też takich luźnych kosmyków, które często mogą nam tam gdzieś wystawać. Wykończenie jest matowe i producent tu zapewnia, że wosk naprawdę dobrze dyscyplinuje nam te włosy. Do wyboru są trzy warianty zapachowe. Pierwszy jest o zapachu kokosowym, drugi pachnie arbuzem. No a jeśli wolicie raczej wosk bezzapachowy, to również możecie taki kupić i ich cena to 5 zł i 49 groszy. Pojawiły się też nowe zasłony zaciemniające. One są mocowane za pomocą 5 takich haczyków. Mają wymiar 140 na 260 cm i pamiętajcie, że w środku znajduje się tylko jedna sztuka. Dostępne są w kolorze ciemnoszarym i jeszcze jeśli wolicie jaśniejsze, to beżowym. Kosztują niecałe 45 zł. A ja jeszcze zapraszam wszystkich nowych widzów do przycupnięcia na troszkę dłużej i do zasubskrybowania kanału, dzięki czemu będziecie powiadamiani o nowych filmach, nic Wam też z nowości nie umknie, uwierzcie mi. I oczywiście również przypominam o naszej takiej actionowej grupie na Facebooku, gdzie dzielimy się opiniami o produktach z Action, doradzamy, komentujemy. Fajna już nasza taka ponad 50-tysięczna społeczność i link do niej jak zawsze znajdziecie w komentarzu pod filmem. A jeśli wybieracie się właśnie na urlop i szukacie może walizki, to świeżutką nowością są też te walizki na kółkach. Walizki są naprawdę niezwykle lekkie, bo ważą zaledwie 2,5 kg, ale przede wszystkim uwagę zwraca tu z pewnością ten, słuchajcie, niesamowity wzór, przez co wygląda naprawdę ciekawie, ale też myślę, że i elegancko. Tu jeszcze pokażę Wam środek. Macie tu, słuchajcie, standardowo taki pas ściągający i to, co chyba najbardziej mnie tu zaskoczyło, to zobaczcie ta przegroda, bo jest ona w postaci takiej nietypowej, takiej siateczki, więc widzicie, co tam się przede wszystkim znajduje. I chyba pierwszy raz spotykam się, że nie musimy otwierać tej przegródki, by wiedzieć, co jest w środku. Jest, słuchajcie, jeszcze taki mały patent z otwieraniem. Przyciskacie ten przycisk i zamki są gotowe. A tak możecie je zablokować, co jest naprawdę praktyczne, bo nikt przypadkowo wam jej nie otworzy i również sama się nie otworzy, jak to często się czasem zdarza na lotniskach. Walizka jest niezwykle pojemna, ma aż 33 litry pojemności, więc sprawdzi się zarówno na takie weekendowe wypady, ale też i oczywiście na urlop samolotem. I chyba to, co najbardziej mnie w niej urzekło, to fakt, że te liście są świetnie wyeksponowane przez właśnie dostępne kolory. Jest beżowy i zobaczcie, bardzo ładny odcień zielonego. Jest jeszcze kolor czarny, jeśli wolicie postawić raczej na taką klasykę. Mam też wrażenie, że przez ten wzór z liśćmi, jeśli wiecie, zarysujecie walizkę, no to gdzieś nam się ta właśnie rysa zgubi i walizka dalej będzie wyglądać bardzo ładnie. I jeszcze tu jest odcień niebieskiego, taki już intensywny, też bardzo fajny.
Także jeśli są w Waszym stylu, zapłaćcie za nie niecałe 90 zł. A jeśli potrzebujecie może większej walizki, to również ją kupicie w Action. Są takie modele, mają aż 97 litrów pojemności, także naprawdę sporo. I tu również kółka obracają się o 360 stopni. Walizki ważą prawie 4,5 kg i naprawdę mają taki bardzo stylowy, no nie narzucający się wzór. Posiadają jeszcze takie zamknięcie na szyfr, dzięki czemu nie musicie się obawiać, że ktoś niepożądany Wam je otworzy. I taki uchwyt, dzięki czemu z powodzeniem możecie je po prostu położyć na ziemi bez tych kółek. I już Wam pokazuję ich środek. Tak jak w poprzednich jest tu pasek mocujący, a komora z boku jest tu no taka standardowa, czyli z materiału. Zmieścicie tam obuwie, kosmetyki, czy wiecie co chcecie tam oddzielić od ubrań. Zapłacicie za nie niecałe 220 zł. A tu, kochani, już gorący powrót. Do Action powróciły właśnie Wasze ulubione leżaki. Były nowością, z tego co pamiętam, w kwietniu i naprawdę szybko zniknęły, a teraz możecie je ponownie kupić. Mamy tu połączenie bambusa i plecionego sznurka makramowego. I ponownie przypomnę Wam, jak się prezentują rozłożone. Kolorystycznie, no z pewnością nie narzucają się, więc myślę, że będą idealne właśnie dla osób, które lubią takie stonowane kolory. A na dole ten sznurek nam jeszcze tak ładnie dekoracyjnie opada. Tu leżak jest w najniższej pozycji, bo co ważne, słuchajcie, możecie je ustawić aż w trzech pozycjach za pomocą tego regulowania z tyłu, a tu już jest w najwyższej pozycji. Więc jeśli lubicie się wygrzać w słońcu, to myślę, że będzie świetny w ogrodzie czy na tarasie. A jeśli nie macie za dużo miejsca na balkonach, to ten leżak też powinien Wam się tam spokojnie zmieścić, bo naprawdę szybko się go składa. W dodatku bardzo ładnie się będzie prezentować. Udźwignie 110 kg i tu macie jeszcze jego dokładne wymiary. Jego cena to niecałe 130 zł. A w dziale elektronicznym pojawiły się rozkładane etui do telefonów marki Samsung. W środku dodatkowo jest, zobaczcie, jeszcze takie miejsce na jakąś kartę. Taka czarna klasyka za niecałe 12 zł. A to już bardzo praktyczny gadżet do samochodu. W Action znajdziecie już taką szybką ładowarkę. Jest to naprawdę, słuchajcie, świetny sprzęt, bo dzięki niemu no to ładujecie swoje urządzenia właśnie w samochodach. Także no nie musicie się martwić, że rozładuje Wam się akurat telefon, nawet po długim dniu podróży na nawigacji. Jest tu praktyczny aż 1,5-metrowy kabel, funkcja szybkiego ładowania i 3 wejścia USB-A i 2 USB-C, także bardzo praktyczny gadżet do auta o mocy 52 W, kosztuje niecałe 30 zł. I zapraszam Was oczywiście do obejrzenia aktualnych promocji tygodnia. Film z nimi znajdziecie już na kanale. I kochani, na dziś to już wszystko. Życzę Wam naprawdę udanego weekendu i przede wszystkim dużo słoneczka. Wypoczywajcie. Pa!